Cześć wszystkim, z tej strony D J Rockandroll, a to kolejny już odcinek mojego let's playa z pierwszej odsłony Ukrytych i Niebezpiecznych, w którym to czeka nas, no właśnie, co nas tutaj czeka tym razem.
Musimy znaleźć drogę przez tę część lasu przetrząsaną przez Niemców. Niemcy zawlekli do lasu dużą liczbę amerykańskich jeńców wojennych. Musimy spróbować ich odnaleźć. Gdy znajdziemy amerykańskich sprzymierzeńców, musimy ewakuować się tą drogą i przemieszczać się w kierunku naszych linii. Cel zasadniczy. Odnaleźć amerykańskich jeńców. Cel dodatkowy. Ewakuować się tą drogą i dostać się w pobliże linii aliantów. Misję zaczynamy w tym miejscu. W całym lesie roi się od wrogów. Są tam też stare pola minowe pozostawione przez cofających się Amerykanów. Niemcy zapewne oznakowali wszystkie pola minowe, ale i tak musimy patrzeć pod nogi. W lesie mogą się również kryć niemieckie czołgi. Misja kończy się z chwilą dostarczenia łazika i wszystkich ocalałych żołnierzy w to miejsce.
Misja polega w skrócie na uwolnieniu naszych ten sprzymierzeńców, czyli amerykańskich jeńców, a następnie eskortowanie, eskortowaniu ich i, ewaku-, i tym samym też siebie do jakiegoś tam punktu zbornego. Muszę sobie później właśnie tam tą mapkę obczaić, powiem wam. A tymczasem przystąpmy sobie do dobrego tutaj wyboru, do dobrego rozdziału uzbrojenia. Bym powiedział tutaj może lepiej by tu pasowało do racjonalnego rozdziału uzbrojenia, jak i sprzętu. No i dobra, no i temu tutaj dałem karabinek M jeden, temu z kolei dam e, Thompsona oczywiście, e, jeszcze Stena tutaj, no i oczywiście rzecz jasna e, bazuka również będzie nieodzowna, gdyż gdzieniegdzie e, mogą stacjonować, znaczy no, stacjonują zapewne czołgi. Musimy mieć także baczenie na miny, A tutaj sprawa jest, z nimi jest o, o tyle trudna, że one mogą być ukryte pod śniegiem, pod warstwą śniegu, to też, no właśnie, trzeba będzie dość często tutaj grę sobie sejwować. Kurde, powiem wam, że zawsze na początku każdej misji mam tutaj dylemat, którego z naszych wojaków uczynić dowódcą całej bandy. A tymczasem bardzo dobrze sobie tutaj zapisać grę i przy okazji obczajmy sobie tutaj nasz teren. Chyba tutaj mamy się... Na razie wypatrzyłem tylko dwa czołgi, a tutaj jeszcze jest trzeci na jednej z bocznych tutaj obok nas dróżek. No i właśnie ten, musimy się bodajże na koniec tej drogi asfaltowej udać tam później. Tam bodajże znajduje się ten punkt ewakuacyjny. Dobra, czekajcie, tak. Czyli na razie sobie jedziemy prosto. Akurat taki sobie obrałem tutaj widoczek, żeby raz, żeby widzieć całą drogę, a dwa, właśnie ten, przede wszystkim, żeby widzieć miny. Chociaż tak jak mówiłem, i tak chyba nam to niewiele pomoże, bo one mogą być tam pod śniegiem, pod warstwą śniegu przysypane. Pozwoliłem sobie raz jeszcze zacząć grę praktycznie od początku, a to z tego względu, że trafili tam jednego z naszych wojaków już na samym początku gry, a jak sami się domyślacie, no to nie wróży za dobrze. No i dobra, będziemy musieli tutaj, zanim tego się tam udamy na koniec, to musimy tutaj przede wszystkim... O, widzicie? Miałem nosa, że wybrałem taką, a nie inną tutaj pozycję. Być może gdybym grał w oddaleniu, w widoku trzecioosobowym, no to wtedy ten, to wtedy prawdopodobnie mógłbym tego, no właśnie, mógłbym ich nie zauważyć, gdyż samochód by mi to, gdyż karoseria samochodu by mi to tutaj, to zadanie by mi skutecznie utrudniała. To chyba, czekajcie, zaraz zobaczę sobie. Kurde, te kółka, te niebiesko-czarne, to chyba są nasi tutaj, to chyba są nasi tutaj jeńcy, tylko jak mam, pytanie, jak mam się tutaj do nich dostać, bo zobaczcie, tutaj jest, tutaj yy, zgodnie z oznaczeniami znajduje się yy, pole minowe. To też sobie pozwoliłem yy, tutaj od razu zapisać grę. No i wygląda na to, że jak na razie mamy tutaj, yy, no, na razie nic się nie dzieje, możemy sobie jechać. Kurwa, zobaczcie. Wszystkich powyżynali. No ale to nic. Najważniejsze, że mimo wszystko mamy zadanie wykonane. Najwyraźniej tak już sobie zażyczyli tutaj twórcy, a tymczasem sobie pozwolę na rozeznanie tutaj, jaką szkopersony mają tutaj broń i sobie może tutaj którąś ten, jakieś smakowite kąski sobie tutaj zbiorę. Kurwa, myślałem, że, że to ten, no, ten karabin K R dziewięć osiem, właśnie nie zwróciłem na to uwagi, że on jest bez lunety. To sobie go od razu wyrzuciłem. No ale dobra, zobaczmy, jak wygląda sytuacja u pozostałych naszych wojaków. Być może któryś ma jeszcze spory zapas ten, ładowności w ekwipunku i być może sobie będzie mógł zabrać to, ten oto ładny M G trzydzieści cztery. Dobra, wiecie co, ja może tutaj, szkoda mi w sumie tutaj czasu, jeszcze miałem dwóch do, do wypróbowania, ale to myślę, że skutecznie by nam, bardzo by nam tutaj wydłużyło misję.
I myślę, że ten, to po pierwsze, a po drugie to tam bodajże my już mamy jeden karabinek, znaczy jeden, jeden karabin tego typu w naszym tam ekwipunku, ekwipunku, który to wybieraliśmy, jak zapewne pamiętacie, tak jak przed każdą nową kampanią. Tymczasem sobie myślę, że warto by byłoby tutaj zaryzykować i się udać do tego punktu tam drogą okrężną nieco, chociaż i tak nie unikniemy tutaj konfrontacji tam na końcu ścieżki. Kurwa mać, no muszę tutaj wycofać, bo no kurwa mać, no jak ja nienawidzę takich sytuacji, że oni do mnie strzelali, a ja nic nie mogłem zrobić, bo yy, ten yy, do góry można tym karabinem, tam troszeczkę w górę yy, ma możliwość ruchu, ale na dół już no ni chuja. Także będziemy musieli sobie tutaj yy, poszukać innej ścieżki, być mo- i tutaj właśnie myślę, że dobrze się sprawdzi ta oto ścieżka. No i dobra, i mamy teraz ten, teraz musimy do, do, do końca tej oto ścieżki i, i w prawo. No kurwa mać, no. Dobra, wiecie co, ja może, może spróbuję jednak jeszcze innej trasy. Tym razem może, no... No, kurwa, no, znowu. Tak się zastanawiam, czy może by nie pójść sobie tutaj na hardcora i nie... O, w dupę. Znowu. Tym razem e, spadliśmy tutaj z klifu, także e, nawet jak tego to musieli, chyba że ten, chyba żebyśmy się pokusili o to, żeby dalej sobie tutaj zapierdalać na piechotę, także to wtedy ewentualnie, dobra, mam nadzieję, że sobie od razu tutaj zapiszę na wszelki wypadek i teraz mam nadzieję, że już nic się yy, po drodze tutaj nie wydarzy. Jak mówiłem wcześniej, na końcu naszej tutaj yy, trasy będziemy musieli się skonfrontować yy, z czołgiem, także Przede wszystkim nie możemy tutaj yy, za blisko. Nie, pierwsza zasada, pierwsza zasada jest tutaj taka, żeby zbyt blisko do niego nie podjeżdżać. Tak, no szkurwa, no i no i teraz jak nic mnie trafi, no. Po co ja się tutaj cofam zamiast od razu y, zrobić wczytanie, wczytanie tego ostatniego save'a. Więc kryję się tutaj na górce za tymi tutaj pięknymi y, sosnami bądź też świerkami. Y, wybaczcie mi, ja tam się na drzewach, znaczy no, y, no, nad, znaczy no rozpoznaję, potrafię rozróżnić y, ten podstawowe gatunki drzew iglastych, takie jak sosna, modrzew, świerk czy jodła. Tyle tylko, że no właśnie w grze y, sprzed ćwierć wieku jest to y, nie lada wyzwanie, chociażby z tego względu, że no grafika była taka, jaka była. Korony drzew, jak mówiłem wam, jak już yy, zapewne zresztą wcześniej zdążyliście zauważyć, to bitmapy. To jest raz, a dodatkowo jeszcze sprawę utrudnia tutaj yy, śnieg. No ale dobra, dość pierdolenia o drzewkach, bierzmy się tutaj do roboty. Musimy go jakoś tutaj... Jest, udało się. Trochę szkoda, że spudłowaliśmy pierwszy strzał, ale to nic. Mamy jeszcze w zanadrzu bodajże ileś tam chyba jeszcze z pięć może łącznie z tymi dwoma, jakie nam się tutaj ostały. Mamy jeszcze co najmniej pięć pocisków, także, także spoko. Jakby nam były potrzebne do ten, w ostatniej, w następnej, ostatniej już misji z tego rozdziału, to nie ma tutaj najmniejszego problemu. No i dobra, teraz już możemy sobie y, zmierzać do, na spokojnie zmierzać do punktu zbornego. No i udało nam się tutaj szczęśliwie tą oto misję tutaj zakończyć. A ja tymczasem będę się już z wami żegnał. Także trzymajcie się ciepło. Do następnej misji. Do zobaczenia. Cześć!